Bartosz Szachta i Dawid o konflikcie Okniński-Minda. To bez wątpienia jeden z najgorętszych tematów ostatnich dni. Konflikt na linii Mirosław Okniński-Kamil Minda eskaluje, a do głosu dochodzą do kolejne osoby. Bartosz Szachta rzuca zaskakującą teorię. Jego zdaniem Minda już od dawna planował odejść od trenera. Szachta sugeruje, że konflikt rozpoczął się, gdy Minda poczuł się zdradzony przez kolegów z klubu, którzy zaczęli bliżej trzymać się z samym Szachtą. Podkreślił przy tym, że lojalność klubowa jest ważniejsza niż prywatne relacje, co mogło zostać złamane. Jeszcze ciekawiej robi się, gdy do sprawy włącza się Dawid Pepłowski, trener Oktapus Łódź, nowego klubu Mindy. Wyraźnie deklaruje, że jest gotowy usiąść do rozmów z Mirosławem Oknińskim, by rozwiązać ten konflikt w dojrzały sposób. Minda rzeczywiście opuścił Akademię Sportów Wilanów i przeniósł się do Łodzi, gdzie trenuje pod okiem trenera Rafała Jackiewicza. Dodatkowo w Oktapusie trenują czołowi zawodnicy, co nadaje tej decyzji sportowego wymiaru. Konflikt osiągnął szczyt, gdy Okniński w jednej ze swoich wypowiedzi nazwał Mindę swoim niewolnikiem, twierdząc, że oddawał mu wszystko i wyśmiewając jego wcześniejsze słowa o oddawaniu pięćdziesiąt procent gaży. W odpowiedzi na to Minda postanowił przeprosić trenera, tłumacząc, że jego słowa były tylko żartem. Cytując: jeśli trener poczuł się urażony, to przepraszam. To było głupie z mojej strony, powiedział. Dodał też, że ma do Oknińskiego ogromny szacunek i jest mu wdzięczny za wszystko, co osiągnął. To pokazuje, jak skomplikowana jest ich relacja. Z jednej strony bolesny rozłam, z drugiej szacunek dla mentora.